Ależ będzie się działo. Pogoda dopisuje. Coś mi mówi, że tego wieczoru zobaczymy futbol wysokich lotów. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do wspólnego oglądania. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. Anderlecht zmierzy się z Sint-Truiden.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Tak wygląda zestawienie gości na ten mecz. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie 1-3-4-3 nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
Gwizdek i zaczęło się. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Łapie więc żółtą kartkę już na początku spotkania. I teraz sztab trenerski ma się nad czym zastanawiać.
Też mi się tak wydaje, to wymowne spojrzenie oznacza uspokój się albo trafisz na ławkę. Wymuszona zmiana na pewno ograniczyłaby swobodę taktyczną sztabu szkoleniowego.
Ze stałego fragmentu gry wrzuca w pole karne. Odważnie blokuje strzał. Dolberg.
Szukają okazji, budują akcje, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Kibice wstają z miejsc. Co za okazja! Będzie gol! No, wydawało się, że nie ma tu już żadnych szans, ale udało się w ostatniej chwili sięgnąć tę piłkę. Będzie strzał, uwaga! Broni, tak! Ależ tutaj to wyciągnął. Zagranie w okolice pola karnego. Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja. Trzeba było tu pokazać dobre bramkarskie rzemiosło. Niezgodne z przepisami to zagranie. Odgwizdany rzut wolny. Zagrywa z wolnego piłkę w pole karne. Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Sędzia wskazuje na rzut rożny.
Teraz stały fragment gry. Kibice aż powstawali z krzesełek. Okres dominacji ich zespołu.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. Czapki z głów, bo ta główka była tego warta. Świetne uderzenie, znakomita bramka.
Prowadzą zatem 1-0. I to. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. I to. Nie udało się utrzymać przy piłce. Świetne, prostopadłe zagranie. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Wyblok, ależ to zrobił! Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Ndiaye. Nie powinni grać aż tak pasywnie. Rywal na nich usiądzie. No i znowu są przy piłce. No i będą teraz jeszcze 2 minuty doliczonego czasu. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Łapie więc żółtą kartkę już na początku spotkania. I teraz sztab trenerski. Kibice wstają z miejsc. Co za okazja! Będzie gol! No, wydawało się, że nie ma tu już żadnych szans. Ale udało się w ostatniej chwili się... Będzie strzał, uwaga! Broni, tak! Ależ tutaj to wyciągnął.
Zagranie w okolice pola karnego. Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja, trzeba było tu Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. I uwaga, wykłada piłkę w szesnastce. Ależ okazja na gola! I jakimś cudem wciąż tylko jedna bramka przewagi. No trzeba jednak takie sytuacje zamieniać na gole.
Zmarnowana szansa i impuls do lepszej gry dla drużyny przeciwnej.
Kan mevrouw Bakker naar de ingang komen? Uw auto staat dubbel geparkeerd.
Okazaki. Musi to wykorzystać! Nie ma! Pokazał teraz klasę. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Trochę za długo zwlekali i choć wciąż mają piłkę, to ten kontratak oklapł. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Nie daje sobie odebrać piłki. Pewna interwencja w obronie.
Bardzo umiejętne teraz zachowanie. Pokazuje, że dobrze potrafi przytrzymać piłkę. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Spróbują znaleźć wyłom w defensywie. Da im teraz remis! Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Zablokował teraz ten strzał, ale dalej groźnie. Znakomicie wybronione. Brawo! Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu? Z rożnego w okolice jedenastki i nici z kornera. Wybija piłkę. Tylko minuta dodatkowego czasu. Nie traci piłki w tym starciu. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Teraz, co za sytuacja! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Wznowią z rogu boiska i będzie okazja do wyrównania. Być może jedna z ostatnich. Wrzuca piłkę przed bramkę. Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęciach.
Gwizdek i zaczęło się.
Łapie więc żółtą kartkę już na początku spotkania. I teraz sztab trenerski. Kibice wstają z miejsc. Co za okazja! Będzie gol! No, wydawało się, że nie ma tu już żadnych szans. Ale udało się w ostatniej chwili się... Będzie strzał, uwaga! Broni, tak! Ależ tutaj to wyciągnął. Zagranie w okolice pola karnego. Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja, trzeba było tu Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! I uwaga, wykłada piłkę w szesnastce. Ależ okazja na gola! I jakimś cudem wciąż tylko jedna bramka przewagi. No trzeba jednak tak... Zablokował teraz ten strzał, ale... Znakomicie wybronione. Brawo! Nowy zawodnik już gotowy do gry. Wrzuca piłkę przed bramkę. Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem.